Witam Państwa. Witam. Właśnie jestem ze swoją kochaną suczką. Chodź, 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 pokaż się. Pokaż się, pokaż się. O, tak będzie wygodniej nam. O, wtuli się piesek. Piesek jest zmęczony, ponieważ byliśmy na spacerze takim dosyć intensywnym. Dzisiaj jest z kolei 31 grudzień, nowy rok przed nami. No i będziemy mieszkać przez kilkanaście dni razem. Będę się suczką opiekował, dlatego też mam pewne zobowiązania wobec lady. To jest moja pracownia. Tutaj maluję, tutaj właśnie to, co widzą Państwo, to packa. Tutaj z kolei pędzle chińskie i różne rekwizyty, które są mi potrzebne. A to jest moja kanapa, na której po prostu odpoczywam. Odpoczywam tak jak we dwójkę odpoczywamy. Tutaj słychać, jak bardzo mocno jest zmęczona. I oczywiście to, co jest najważniejsze, podsumowanie zeszłego roku. Dużo zostało się, dużo, czy dobrego trudno powiedzieć, ale wyjaśniło się jedno, co jest najważniejszą rzeczą. Wyjaśniły się sytuacje, które były niewyjaśnione. Zawsze mieliśmy problem, czy to jest przyjaciel, czy wróg. Dzisiaj już wiemy, kto to jest i w bardzo prosty sposób. Przede wszystkim to pomogły te 2 lata ostatnie, które osoby no po prostu nie za bardzo wierzyły w to, co się mówi. W tej strefie ciszy, nazwijmy to tak. Dzisiaj strefa ciszy poszła w zapomnienie zupełnie. Były wybory i te wybory pokazały też swoje atrybuty, dlatego też ta rasa na przykład, jeżeli byśmy ją sprowadzili, akurat ona jest zupełnie skądinąd, bo ona przyjechała do nas z Czech i też czeska hodowla, dlatego taka czarna, ponieważ czarnych borzoi jest bardzo mało, a ona jest po wybitnych swoich rodzicach, ojciec już jej nie żyje i wielka szkoda, że nie będzie już reproduktorem tak wspaniałych psów, bo zresztą on był wspaniałym psem.
I tak wygląda nasze życie, że coś się kończy, coś się zaczyna, ale to jeszcze nie koniec opowieści, bo w gruncie rzeczy nie jest to termin nasz, teraźniejszy, a terminem jest 21 marzec, więc musimy poczekać do tego marca 21 ze wszystkimi jakby prognozami na przyszły rok. Ten rok oczywiście ja postaram się zrobić prognozę, jeżeli będę miał tylko czas, ale tutaj moja lady zajmuje się właściwie moim czasem i jeszcze są jej przyjaciele, czyli dwa ragdole, koty, ale to kiedy indziej ich tutaj nie ma, ale są w pobliżu, ale poszły spać po prostu. Może Sylwestra z nimi spędzę, bo suczka się nie boi hałasu, czy ogni, czy też tutaj na pewno to ją tylko zaciekawi, ponieważ jest to, jakby nie było, pies hard, czyli myśliwski, i szczał nie robi na niej żadnego wrażenia. O tak, tutaj się rozkłada, bo jest duża, a ja nie za dużo jej dałem kanapy, bo właściwie całą kanapę powinienem oddać i wtedy ona by była najszczęśliwsza. No ale trudno, nie wszystko można dać piesku. O, proszę, proszę, tak, tutaj się rozciąga, rozciąga, wyciąga. I także się rozciąga, wyciąga nam nasz czas astrologiczny. No cóż, na pewno będziemy składać sobie życzenia około 12 w nocy, ja po 12 puszczę jakiś filmik, może nawet przed 12, a to tylko takie życzenia, że to, co się skończyło, się skończyło. Jesteśmy w nowym czasie, w nowej perspektywie. Ta nowa perspektywa jest najważniejszą rzeczą, że ona jest, że mamy siłę stworzenia tego wszystkiego, co jest najpiękniejsze dla nas. To, że jest... No pokaż się, pokaż się. No chodź, pokaż tutaj mordkę, bo tutaj pewnie obiektyw troszeczkę zniekształca, ale to ten pyszczek ma ogromny jednak. O, tutaj teraz, tak, tak, tak. Jest tutaj troszeczkę, no powiedzmy, że czy duszno, no jest to, bo to nie jest duże pomieszczenie, to jest malutkie pomieszczenie ze względu na to, że ja potrzebuję pracownię. I żegnam Państwa do następnego spotkania, a spotkania już noworocznego. A teraz życzę wszystkim fantastycznego Sylwestra, bo ja będę miał fantastyczny Sylwester, oczywiście z moją czarną damą. I tutaj, o, chcę chyba pójść sobie. Chcę się wyzwolić troszeczkę. Przyszła tutaj wypocząć, ale nagle stwierdziła, że chyba nie. Chyba to nie jest to. Albo pójdzie spać, może pójdzie spać, zobaczymy.
A ja fantastycznej zabawy życzę i do zobaczenia.